Mówię to tak, modele niech słuchają fotografów. O.
Spojrzałeś na Mateusza?
Tak.
Tak, zaczęło się.
No właśnie.
A jak on jest uroczy.
Tak.
Dobra, czekajcie, muszę się jakoś przytulić w jakiś sposób, ale nie wiem jeszcze jak.
Dziesiątki. Król!
Mogę?
Król Kier! Chodź!
Król Kier. Z garbem.
Myślałam, że mi będzie zimno.
Dziesiątki!
A nie? O dziwo nie jest.
Kiery!
Dziesiątki!
Kiery!
To mnie tak grzeje.
Dziesiątki!
W sensie serca. Kiery.
Dziesiątki, idźcie malować róże.
Aby.
Weźcie po róży.
Nazywam się. Dlatego, że nie dotykamy.
Mateusz! Mateusz! Dziesiątka. Ja jestem trefl.
Nie, to nic.
Ale? Bo te dziesiątki malowały róże.
Tak, żeby nic nie było widać.
Dobra.
Wszystkie karty się kier.
Weź mnie.
No tak, wiem.
Piękna księżna. W sukni ślubnej.
Jestem bardzo niską, okropnie brzydką księżną.
Jak chaos.
To materiały syntetyczne królują w tym sezonie. Tu nie ma materiałów syntetycznych, to jest coś dziwnego. Dziwnego i długiego. To jest chyba lemur. On tak lubi w śpiworze rzucać się na ludzi.
<laughs> Będzie mi się dobrze spało w tym całym błotku z woru.
Magda.
Dobra.
To jest szalony kapelusznik. Tutaj jest jego kapelusz. Pan Michał. Pan Michał. Zły mroczny i gotycki. Zła mroczna i gotycka Irmina. Piękna róża. Ej, super kiecka. Naprawdę jest śliczna. O, Susa!
Susi.
Prezydent Tajlandii. <laughs> Dwuwymiarowy złoty. Ajaj, ajaj. Zaatakował mnie krzak.
Zły krzak.
Rudej Mateusz.
Cześć Asiu!
Cześć! A ty już byłeś.
Cześć Asiu!
Wyglądasz naprawdę jak prezydent.